Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj jestem w Lutni na Łanowej 14 w Domu Kultury. Tu warto przychodzić, tutaj warto spędzać czas. Przyjdźcie, zobaczcie i weźcie i zaangażujcie się, bo to warto. Pozdrawiam Was serdecznie. Artur Dunin, senator Rzeczpospolitej Polskiej.
O, już siadam. Mariusz, zaraz rozpoczynamy nasze spotkanie.
A oto nasza perełka, Galeria In Blanco. W tym momencie możemy podziwiać wystawę pań z grupy malarskiej Impresja. Ale jest to nietypowa wystawa, dlatego że obok obrazów są zamieszczone wiersze. Wiersze zostały napisane przez panie z twórczej grupy literackiej Limeryk właśnie do tych obrazów. Oczywiście te dwie grupy prężnie działają u nas w Lutni. Mamy w zanadrzu jeszcze inne perełki. Studio piosenki Melanż i Teatr Podtekst. Oprócz malarstwa polecamy również taniec, muzykę, teatr.
Piosenka to sposób z refrenkiem na inną nieładną piosenkę, na ładną niewinną panienkę. Piosenka ze song zatrząsąca to jest klinek na splinek, na brzydki bliźniego uczynek. Na...
Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, szósta to sobota, wolna, by wypocząć. To najlepsza pora luzu sobie dać, to najlepszy dla nas czas. Ten cudowny blask, tych skarbów dotąd nie widział nikt z was. Do szczęścia mało mi brak, wiem, że uważasz tak. Mam przy bazie pokłady niemałe, widzę to się w kolekcji są mej. Chcesz? To powiem ci tak.
Nie ma takiego Prawa! Nie ma takiego Boga, który by mógł ugiąć Domenico Soriano. Już ja się z wami rozprawię. Wszystkich was do kryminału powsadzam.
Skończyłeś? Nie masz nic więcej do dodania?
Nic!
Aż przykro mówić, kiedy on tam za ścianą, ale to były cztery litery, a nie kierowca.
Mój to uwielbiał samochody. Kochał
Kolejna grupa czeka, już są gotowi. Zapraszamy serdecznie.